Dzień dobry, Andrzej Pasiekaule. Pszczoły sobie doszły do siły, widać po oblotach pszczół. Sadzą się elegancko. Jest jeden huk na pasiece. Ładnie to wygląda. Tu te pszczoły też już sobie ładnie doszły. Już nadstawki są powstawiane. Nie są pełne, mam tak po sześć, siedem. Zobaczę, bo to wszystko na nowych węzach powsadzałem, żeby był na jakiś czas spokój. U mnie rzepak jeszcze jest ładnie żółty. Jeszcze tak parę dni na pewno będzie, to może jakiego, jak to popadało, może trochę ten smród zmyło, to może coś sobie przyniosą. Piękny oblot pszczółek. Ładnie to wygląda. Tu te pszczoły prezesa też ładnie się obleciały, widziałem go z godzinę wcześniej. To też był ładny wysyp pszczoły. Tam w tej piątce to jest ta, ten rabuś. Elegancja Francia. Mam nadzieję, że to będzie dosyć fajnie widać.
O, tu, tu dzisiaj patrzałem do tego Elgona. Tu widzę, matka jest. Widziałem matkę. Tutaj pszczoły jeszcze tam są, ale matki raczej nie ma. Jeszcze jutro sprawdzę raz, jeśli nie zobaczę matki, muszę poddać jakiś matecznik i niech się rozwijają. I nie wiem, czy nie zrobię odkład z tego pierw-, na tym pierwszym ulu, tym pustym, dlatego że tu mam przybytek pszczoły jest. Zrobię taki mocniejszy, przytrzymam go też ze cztery dni. Napierdzielę pszczoły dosyć dużo. O, tutaj ta jedynka jest silna, trójka to samo. I trzeba po prostu zapełniać te ule. Zawsze matki są mile widziane. Wiadomo, że jakby coś się zimą stało, to jest możliwość czy połączenia, czy coś innego zrobienia, a jak nie ma po prostu matek, to jest bieda. Na wiosnę można coś połączyć, coś zrobić. O, proszę, jak tam ładnie się wysypują. Aż mnogo. Myślałem, że może mi jakaś rójka wyjdzie, ale niestety przy tej robocie, co one tutaj mają, to ciężko jest. Dla mnie dobrze, no. Lepiej, żeby się te pszczoły nie roiły. Jak one miały całe gniazda do odbudowania, całe nadstawki praktycznie, no, no całych nadstawek nie ma jeszcze, ale w większości wszystko jest prawie że poodrabiane. Ósemka ładnie widzę, się oblatuje. Szóstka też, tamtej szóstce musiałbym cholera zwiększyć już yy, ten przekrój tej listewki, bo widzę, że już się zaczyna nie mieścić. Może pokażę, jak te nadstawki u mnie tu wyglądają. Weźmiemy obojętnie którego, najlepiej w środku. Przerzucimy to, co niepotrzebne. O, o. Jedną ręką trochę nie bardzo. Proszę bardzo, tak u mnie wyglądają nadstawki. Ta pszczoła tu jest na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedmiu ramkach. I tu na końcu. O, o. Przeszkadzam im.
Tak mniej więcej to już wygląda. Nie będziemy je denerwować, niech się oblatują. Zobaczymy może jeszcze jednego, którego by tu pokazać. Może tego z końca. Ten jest taki nie za bogaty, ale wezmę, odstawię ten daszek. Ten jest taki trochę bardziej lichy. No, tu za dużo do tego nektaru nie ma. Ja tu z niego niedawno wykręciłem miód. trzy cztery dni temu. Te nadstawki jeszcze są w miarę tępe. Ale tak widzę, o, dosyć, dosyć tej pszczoły tu jest. No tu ile tu jest ramek? Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem rameczek. No jak odbudują na następny rok, też im się trochę podda. Pszczoły są dosyć, wychodzą, ale są dosyć takie w miarę spokojne. Jest to pszczoła prima. To jest z matki reproduktorki od pani Gębalowej. Dosyć fajna pszczółka, bo spokojna. Yy, tą dziesiątkę bym pokazał, bo to było najsłabsza, ale od... A nie, ona nie jest, ona nie ma nadstawki, sorry, bo tu nadstawki nie ma, ona jest na dziesięciu. Ona była z wiosny na pięciu czy sześciu ramkach i teraz jest dopiero na dziesięciu. Ale tu... O, tutaj proszę. Gniazda. Tak wyglądają. Jest tu zatwór z jednej i z drugiej strony. Pszczoły tu se łażą. Tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć ramek. Na dziewięciu rameczkach sobie siedzi ta pszczoła.
Proszę. Pokażę ten mój ul. Ul taki najbardziej mocny. Ja z wiosny się bałem o te ule trochę i tu po prostu poddałem i ciasto, i ciasto, i, i, i trochę takie miałem pierzgi. To ten ul całkiem inaczej wygląda. O!